Nic z tego, co słyszę e, w sprawach współczesnych, nie ma żadnego sensu. To znaczy, ludzie panikują z byle powodu po prostu, jak zwykle zresztą, ale to już do tego stopnia, że mi się odechciało po prostu. Powiem tylko krótko, co uważam i chciałbym zwrócić uwagę na kilka rzeczy, na które inni nie zwracają uwagi. Po pierwsze, Zachód jest absolutnym panem sytuacji. Absolutnym. Dlaczego? Dlatego, że jest mediatorem, a jednocześnie jest proukraiński. Rosja musi znosić proukraińskość Zachodu i podporządkować się <laughs> neutralnej negocjacjom ze strony Zachodu jednocześnie. Zachód może pozwolić sobie w grę bycia proukraińskim, a jeszcze dodatkowo negocjatorem i jeszcze w dodatku rolę złego i dobrego policjanta może pełnić. Tylko że U S A się zamieniły z Europą. To znaczy Europa jest teraz tym złym policjantem wobec Rosji, a Stany tym dobrym. To jest cała różnica. Po drugie, propozycje Trumpa to są tylko propozycje. Ja wiem, że to jest najpotężniejszy człowiek na ziemi, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale to są tylko propozycje. A tak swoją drogą Unia Europejska jako całość wobec U S A to równy z równym. Więc jeden dobry policjant i jeden zły, mniej więcej te tej samej sile. Jeżeli potem Albert Świdziński się znowu popisał, porównując kampanię przeciwko Gaddafiemu, kiedy to rzekomo aliantom kończyła się szybko naboje, to <laughs> że Zachód jest rozbrojony, to nieprawda. Niemcy na przykład bardzo dużo produkują amunicji w tej chwili, ale yy, z tą Libią to jest tak, że nikomu się specjalnie nie chciało walczyć z tym Kaddafim, a amunicji to zabrakło, ale Norwegom. Norwegia to malutki krajek, więc mieli mało amunicji. Norwegom zabrakło amunicji, nie Francuzom, nie Anglikom, to są, to są kłamstwa. No ale to chyba wiecie, że środowisko Bartosiaka to tak średnio z prawdą ma coś do czynienia, nie? No więc moim zdaniem się nic nie dzieje, absolutnie nic się nie dzieje. Jak zaczną być prawdziwe rozmowy, jeżeli w ogóle zaczną, bo nie wiadomo, czy w ogóle zasiądzie, zasiądzie ktokolwiek do negocjacji. Ukraina ma się za co bronić, bo ma pakiet Bidena i jest zamrożony dwieście miliardów ruskich w europejskich bankach, które Europejczycy dadzą Ukraińcom na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ukraina ma się za co bronić, Zachód jest w komfortowej sytuacji. Trump, Trump nie ukrywa, że tak, że chciał pomaślić Putinowi, ale jeżeli Putin będzie e, niegrzeczny, to wróci do ustawień poprzednich i tyle. I będzie znowu ostro i będą sankcje i tak dalej.
Kolejna sprawa to to, że chyba nikt się nie łudził, że Rosji się, Rosję się da wyrzucić z Ługańska, Doniecka i Krymu, gdzie oni mają po swojej stronie ogromną procent lokalnej ludności. To jest absurd, tak? Kolejna rzecz to to, że Ukraina już wygrała, ponieważ nie dała się podbić. Jest to zasługa Zachodu, w dużej mierze Europy. W Polski najmniej, bo Polska jest pasożytem w Unii Europejskiej. Myśmy nic nie pomogli de facto, poza kilkoma piorunami w decydującej chwili, to nasza pomoc jest bez znaczenia. Kolejna rzecz, pomoc Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych się tu liczy. Więc Ukraina odparła Rosjan, nie pozwoliła się podbić, więc Zachód już wygrał. A jeszcze w dodatku Zachód negocjuje i jest stroną jednocześnie. Więc przestańcie pierdzielić o zdradzie i po prostu weźcie się trochę w garść, bo naprawdę to jest żenada, co tutaj się gada. Ja rozumiem, że są prochińscy i prorosyjscy komentatorzy, zdrajcy po prostu, i że oni zawsze będą mówić, że Trump jest, że Trump coś daje Rosji, albo że Trump jest głupi, albo że Europa jest podzielona. Nikt nie jest podzielony. To są, to jest kosmetyka. Te, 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 te spory, jak to najlepiej załatwić między Scholzem, Meloni, Sanchezem, Macronem, to, to jest kosmetyka. Poza tym, co tam jeszcze jest ważnego? No w zasadzie tak, więc sytuacja jest generalnie bardzo dobra, tylko ludzie gubią swój szyt, bo nie rozumieją polityki międzynarodowej, no i tyle. No więc powiedziałem, co uważam i tyle. Jest to, jak widzicie, w takiej kontrze do obecnego gubienia kału w gaciach, że mi się nie chce nagrywać długiego filmu, bo nie chce mi się być wyzywanym za to, że nie straciłem jeszcze rozumu. I tyle. Vance przemawiał al- retoryką alt-rightu. Tak, no ale oni zawsze mieli taką retorykę. No to co to za zaskoczenie? To nie jest prorosyjska narracja, to jest alt-rightowa narracja. To nie jest tak, że Rosja i alt-right to jest to samo. Tutaj yy, lepszy trochę przestrzeliwujesz, tak samo jak z tym Izraelem. No, a z Izraelem to po prostu Europa lubi Arabów. Ja rozumiem, ropa jest ważna, Arabowie są po drugiej stronie Morza Śródziemnego, Żydów prawie nie ma w Europie. A Ameryka lubi Żydów, no bo, no bo tam są, a Arabów jest mało. I nie ma, a po, a po drugiej stronie morza jest Meksyk, a nie Arabowie. Proste, no. I ja uważam, że Europa powinna być proarabska, nie pro-Hamas-humusowa, nie pro, nie pro-palestyńska, nie, ale proarabska tak ogólnie tak, bo taka jest nasz interes geo, geo, geo. No, natomiast wracając do, do tych spraw Trumpowych, no to Trump ma prawo zgłaszać sobie takie, takie pomy- pomysły, jak chce, tak? A Marco Rubio powiedział oczywiście, że będzie, negocjacje będą robione, że Europa oczywiście też będzie uczestniczyć i tak dalej. <laughs> To jest oczywiste, że będzie. To Amerykanie nawet jakby chcieli, żeby Europa nie uczestniczyła, to będzie Europa uczestniczyła. Więcej wam powiem. Ameryka ma w sumie naj, najmniej tu do gadania. Także weźcie się trochę w garść po prostu, ludziska, tak? Weźcie, pull your shit together. No i tyle, bo mi wstyd po prostu za, za tych, za te roztrzęsione galarety po prostu. To jest kurwa normalnie wstyd. Znowu mi jest wstyd za Polskę. A tak swoją drogą, myślicie, że Trump obraził Niemców czy Francuzów? Oni i tak go nienawidzili wcześniej. Więc Vance wiadomo, że Vance będzie przeciwko. W, Amer- w Niemczech nikt czapeczki MAGA nie wkładał. Wiadomo, że Vance, który się nie zna na polityce międzynarodowej, zawsze się zajmował wyłącznie ekonomią wewnątrz Stanów Zjednoczonych, no to wiadomo, że usłyszał jakieś tam skróty, że na przykład ten gostek tam przy tych klinice aborcyjnej, tak, w Anglii. W Anglii jest po prostu przepis, że nie wolno robić pikiet przy tych, przy tych klinikach i nie wolno robić pikiet. No, a o tym Vance nie wiedział, bo Amerykanie to generalnie są takie ciołki, co myślą, że wszędzie obowiązują te same przepisy, co w U S A. No i tyle. Nic się nie stało, naprawdę. To, że Vance powiedział kilka słów od siebie prawaka wobec centrolewicowej Unii, no to powiedział, no i chuj, no. Zresztą yy, do, Pistorius, dowódca niemiecki i, um, i Niemcy już powiedzieli, co o tym myślą. I Frank-Walter Steinmeier powiedział, że chyba rzeczywiście nie, nie wyznajemy tych samych wartości, no ale musimy jakoś z tym żyć, bo tego nie zmienimy i tyle. No i tak, oczywiście, że musimy. No tak, no mamy, mamy rządzoną, rządzone przez centroprawicę i przez centrolewicę Unię Europejską, przez różne partie i mamy bardzo, bardzo prawicowe Stany Zjednoczone. No to chyba, chyba nikt nie oczekiwał, że tu nie będzie jakichś zgrzytów, tak? I tyle. Lepszy komentator. Vance się nie zna, ale powinien mieć sztab. On ma ten sztab, tylko on tego sztabu nie słucha. Powiedział to, co mu leżało na jego prawackim serduchu i tyle. To nie ma znaczenia, co powie Vance. Vance jest nikim. Wiceprezydent jest nikt. Więc weźcie się w garść i przestańcie się trząść portkami, bo mnie naprawdę wstyd jest za, za was po prostu. Znaczy nie mówię nawet do widzów, tylko mam nadzieję, że to gdzieś tam się poniesie dalej. I przestańcie gadać o jakimś sojuszu Trumpa z Putinem. Trump zawsze był za tym, że można się z każdym dogadać, no to niech próbuje, tak? Ja nie widzę w tym żadnego problemu. Tylko jeżeli Ukraina będzie nieusatysfakcjonowana, to i tak tych negocjacji nie będzie, więc co wy się tak denerwujecie, no?
To tyle. Ja wracam do historii, bo po prostu szkoda mi czasu na ludzką, na, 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 na polskie zwłaszcza trzepanie portkami z byle powodu.